Na ryby w każdziuteńki wolny dzień.
Na ryby nad leniwą rzeczkę w cień.
Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę.
Nie wracamy, aż we czwartek zapuszczamy się pod warkę.
Na ryby, by zielony wdychać chłód.
Na ryby, by odbiciem tykać wód.
Jedną twarzą lyknąć z flaszy, drugą stoń w niebo patrzyć.
Na ryby, a można i na grzyby.
Można.
Na grzyby, w aromatów pełen las.
Na grzyby. Przed wyjazdem sprawdźmy gaz.
Weźmy czegoś parę kropel, a na drzwiach wywieźmy o tem,
że ruszyliśmy w sobotę, bo powzięliśmy ochotę
na grzyby. Tu borowik, a tam dzik, dzik, wściekły na mnie wściekły, słuchaj.
Pociągnijmy sobie łyk, nie musimy dużo lykać, by się przestać lękać dzika.
Bo gdyby łyk większy, to na lwy by.
No, dlaczego nie? Na lwy by, na gorący czarny ląd, na lwy by.
Gdyby nieco bliżej stąd.
Właśnie wziąłby człowiek amunicję, eksportową śliwowicję.
Drzwi opatrzyłby w inskrypcję, przedsięwzięto ekspedycję.
Na lwy by. Patrzysz samiec, więc go trach.
Na lwy by. A tu lwica, to nie w łzach. Robi nam się strasznie głupio, bo ten lew już szuka trupion.
Więc czy by nie lepiej już na ryby?
Lub na grzyby.
Lub na grzyby. Albo Na ryby.
na ryby. Może na grzyby.
No może.
W każdym razie nie na lwy by.
Nie, nie.
A może na ryby w grzybach?
Jak to?
Duszone.
Aha, a.